Witam wszystkie kobiety. Spełniło się wasze pragnienie. Dostałyście idealnego mężczyznę. Nie, nie mnie. Ja jestem tylko po to, żebyście wy tego mężczyznę, którego wybierzecie, mogły zmienić. Zmienić na takiego, jakim powinien być. Bo tylko wy macie serce, które wie, jaki wasz mężczyzna powinien być. Oni was zmanipulowali. Zrobili z was... Nie. Oni z was nic nie zrobili. To wy poddałyście się tym wszystkim okropnym rzeczom. Robicie te okropne rzeczy, ponieważ czujecie i wiecie, że trzeba ich ratować. I wy to możecie zrobić i wy to zrobicie. W jaki sposób? Nie da się tego zrobić sercem, bo mężczyźni nie wiedzą, co to serce. Po to w Biblii jest napisane, że kobieta jest pomocą. Dziecko jest po to, aby społeczeństwo mogło się rozwijać, aby gatunek nie został utracony. To jest naturalne prawo. Wasze małżeństwa nie mogą być udane, bo one są podszyte fałszem. Kobieta musi być wolna, bo to serce, bo to miłość. Ona musi dawać miłość temu, kto potrzebuje, a nie temu, kto ją złapie i uwięzi. Seks to nie jest miłość. Ktoś wymyślił seks i podpisał miłość. Seks może być, jak kobieta zdecyduje. Kobieta wie, kiedy chce mieć dziecko. Kobieta wie, kiedy chce być z partnerem. Do czego zmierzam? Osada Biskupin. Ja wiem. Kobiety chcą teraz na innym poziomie żyć. Ale ja nie mówię o tym, żebyście wróciły do szałasów. Nie. Mówię o sposobie myślenia który można zobaczyć w Biskupinie. Otóż w Biskupinie panował matriarchat. Żyli wszyscy na kupie. Kobiety wybierały sobie mężczyznę, którego chciały, który im się podobał i z nim miały dziecko. Ale nie z nim miały dziecko. Z nim spłodziły dziecko, które później było w społeczeństwie. One nie miały tego dziecka na głowie. Ono żyło w społeczeństwie. Jak było u tej mamy, to było fajnie. Wszystkie kobiety były mamą. A mężczyźni musieli zapierdzielać. A w Biblii nie tak jest napisane, że w pocie czoła będziesz pracował? O was napisane jest, że będziecie zwracać ku niemu swoje prośby. To jest kara. Ja nie jestem tak daleko, żeby rozwiązywać to. Ja jestem na etapie tym, żebyście wy zrozumiały, że żyjecie jak mężczyźni. Ładnie wyglądacie, ale jesteście mężczyznami, bo chowacie swoje serce. I to się musi skończyć i ja temu zaradzę, będąc waszym chłopem, czyli umysłem, który da wam spojrzenie, które w połączeniu z waszym sercem pobudzi was do tak głębokiej zmiany, że kopniecie tego waszego chłopa w końcu w dupę i on przestanie pić i myśleć tylko o jednym. Dziękuję za uwagę. Do następnego razu.